W tej chwili nie sposób przejść obojętnie obok kobierca lawendy w bukszpanowej ramie. Jej zapach roznosi się po całym ogrodzie. Lawenda ma coś takiego niesamowitego w sobie, że jak się na nią spojrzy, to od razu człowiekowi lepiej. Nie mówiąc o tym, że przepięknie pachnie i masa dzięki niej e, owadów w ogrodzie zawsze jest taka elegancka.
Tak, dobra odmiana. Przycinam ją dwa razy w roku i ona jeszcze w październiku powtarza kwitnienie.
Naprawdę?
Drugi raz, tak.
Uhuhu.
I do wiosny zostawiam ją wtedy w takiej formie. Ładnie wygląda do ścięcia.
Aha.
Ścinam i pakuję sobie w torebeczki, chowam do szaf, wtedy w garderobie ładnie pachnie.
No dobrze, ale teraz słówko o y, problemach w ogrodzie.
Dwie z naszych wiśni Umbraculifer yy, zaatakował grzyb.
Wiśnie, tak.
Yy, niestety opryski nie dały tutaj żadnych rezultatów i na jesień planujemy wymienić, tak, wymienić te dwa drzewa.
Mhm. Wymianę. Ale w ogóle drzew się nie boisz.
Nie, ja w ogóle bym chciała więcej, tylko że już nie mam miejsca, nie mam gdzie je sadzić, ale z chęcią bym posadziła jeszcze gdzieniegdzie. Nie o to chodzi.
Najważniejsze chyba brzozy, co?
Tak, to są w ogóle moje ulubienice. Uwielbiam je za taką gładkość tych pni białych, które nawet wieczorem potrafią tak aż świecić tą bielą. No i mają przepiękne liście, zupełnie inne niż zwykłe brzozy.
W świetlistych gaikach posadzono brzozy pożyteczne odmiany Dorenbos. Wyróżniają się od innych brzoz śnieżno-białą korą od nasady pnia aż po pędy. Korze brzoz warto poświęcić więcej uwagi. Zawiera bowiem nierozpuszczalny w wodzie związek betulinę, której kryształki odbijają i rozpraszają promienie słońca. Kora stanowi elastyczny pancerz tego drzewa i jest tak ścisła, że staje się nieprzepuszczalna nie tylko dla wody, ale i dla gazów. Jednak pień musi oddychać, a robi to dzięki ciemnym poziomym paseczkom. To przetchlinki, swoiste wentylatory, które zimą szczelnie się zamykają i dlatego mróz jest brzozie niestraszny. Liście brzozy pożytecznej różnią się od brzozy brodawkowatej tym, że są przede wszystkim większe, ciemniejsze, sztywniejsze i bardziej błyszczące.